Odrobinę chociaż łatwiej akcji amerykańskiej. On jest bezpośrednim przeciwnikiem niemieckiego dowódcy. To jego zdrowe myślenie, mądre dowodzenie, szanowanie życia i zdrowia swoich żołnierzy doprowadziło do tego, że ci żołnierze uspokoili się, objawy pierwszej paniki zostały opanowane i powoli szturmująca piechota amerykańska, przegrupowując się, przygotowuje się do bezpośredniego szturmu stanowisk niemieckich.
Eine Munition, eine Mensch! Ich werde es heute nicht holen!
David Jones, nie zważając na swoje, na swoje bezpieczeństwo, stara się przeskakiwać ze stanowiska na stanowisko, przekazując bezpośrednie rozkazy swoim żołnierzom, także niedobitkom z innych jednostek, które znalazły się na jego pasie odpowiedzialności, jego pasie wybrzeża. Przegrupowuje, bezpośrednio dowodzi i pomaga żołnierzom lżej rannym i innym opanować sytuację. A niemieckie karabiny maszynowe, jak słyszymy, cały czas prowadzą straszliwy ogień, który powstrzymuje bezpośredni szturm Amerykanów. Amerykański dowódca po rozejrzeniu się pomiędzy swoimi żołnierzami stwierdził, że teraz albo nigdy. Stwierdził, że to jest ostateczny moment, kiedy jeszcze może poderwać te swoje resztki oddziału do bezpośredniego szturmu i nastąpiła decydująca chwila w całych działaniach desantujących się oddziałów amerykańskich. Swoim bezpośrednim przykładem podrywa resztki do bezpośredniego szturmu. Wiecie zapewne Państwo, że żołnierze, dowódcy dzielą się na dwa rodzaje. Są dowódcy, którzy krzyczą naprzód i są dowódcy, którzy krzyczą za mną. Właśnie Jones należy do takich, którzy własnym przykładem prowadzą żołnierzy do bezpośredniego szturmu. Krzyknął bezpośrednią komendę do ataku, podrywając w ten sposób swoich żołnierzy do ostatecznego szturmu na niemieckie pozycje. Przegrupowana piechota amerykańska podrywa się po rozkazie dowódcy do ostatecznego szturmu.
Widzicie Państwo, jak własnym przykładem dowódca amerykański podrywa żołnierzy bezpośrednio do ataku. Muszą biec bezpośrednio pod wał z lewej strony szturmujących rannych saperów amerykańskich, którzy starają się dostarczyć bezpośrednio na pole walki jakże pomocne do bezpośredniego szturmu rurę Bangalora. Są to przedłużone ładunki wybuchowe. Uderzenie ma na celu wysadzenie bezpośrednio zasieków i przerwanie obrony niemieckiej.